Witam Państwa, Izabela Litwin. Dziś porozmawiamy na temat, który jest bulwersujący, dla mnie osobiście bulwersujący i irytujący w najwyższym stopniu. Mianowicie stałe powtarzanie w telewizji przez wszystkich, przez dziennikarzy, polityków i tak zwanych ekspertów jednego zdania. Skąd wziąć te pieniądze? Skąd mamy wziąć te pieniądze? Pytanie totalnie idiotyczne, bo jest to pytanie, które może zadać gospodyni domowa, która do dyspozycji ma pensję męża. Ale takiego pytania nie może zadawać polityk, który powinien wiedzieć, że gospodarka narodowa to nie jest gospodarstwo domowe. To są zupełnie dwie różne rzeczy. Gospodyni domowa, jak jej brakuje pieniędzy, to musi je pożyczyć albo wziąć kredyt, prawda? A czy państwo musi zrobić tak samo? Otóż nie. Dlaczego? Bo państwo to my. A my to znaczy co? My mamy jak gdyby dwie ręce. Jedna ręka to jest rząd, który pomaga nam realizować prawa i pomaga przestrzegać tych praw, w których żyjemy. A druga ręka to jest nasz suwerenny, podobno niestety, suwerenny Narodowy Bank Polski. Narodowy Bank Polski, który reguluje dopływ pieniądza na rynek. Oczywiście zdajemy sobie z tego sprawę, że ta suwerenność nie jest pełna, ale musimy sobie zdawać sprawę, że jeżeli wreszcie dojdziemy do tej suwerenności, to takie pytanie będzie zupełnie beznadziejnie głupie. Dlaczego? Proszę Państwa, w jaki sposób finansuje się rząd Stanów Zjednoczonych? Może zacznę od tego przykładu, dlatego że on jest bardziej czytelny dla Polaka. Otóż największym na świecie zadłużeniem wewnętrznym właśnie charakteryzuje się gospodarka amerykańska. Czy w związku z tym Amerykanie mają jakiegoś kaca z tego powodu? Martwią się tą dziurą budżetową i tym deficytem budżetowym i tym długiem publicznym wewnętrznym, zaznaczam długiem publicznym? W ogóle się tym nie przejmują. Ani rząd się nie przejmuje, ani obywatele. Dlaczego? Dlatego, że obligacje, które służą dostarczeniu nowego pieniądza, bo po prostu rząd amerykański się zadłuża. W jaki sposób emituje obligacje, czyli te pieniądze jak gdyby pożycza. Więc rząd ma pieniądze, które wydaje, natomiast ten, kto pożyczył, posiada obligacje. Te obligacje przeważnie posiadają banki, ale także osoby fizyczne, mogą mieć także przedsiębiorstwa, bo one są w ogóle w obrocie, prawda? I teraz jeżeli Fed, czyli Centralny Bank Amerykański, skupił te wszystkie obligacje rządowe i one są w rękach Fedu, to znaczy, że rząd amerykański jest zadłużony w całości we własnym banku. Co prawda prywatnym, wiemy, prawda, ale jednak w banku amerykańskim, czyli u tego, kto ten pieniądz tworzy, kto ten pieniądz emituje.
I teraz wyobraźcie sobie, rząd jest zadłużony, a Fed ma obligacje, które są roszczeniem w stosunku do rządu, żeby zapłacił te długi. I teraz Fed mówi tak: no drogi rządzie, no my wiem, że nie masz tych pieniędzy i co robi? No po prostu podrze te obligacje, zlikwiduje te obligacje, umorzy ten dług, daruje ten dług. Co się wtedy stanie w gospodarce amerykańskiej? Nic. Po prostu te pieniądze, które były pożyczone, już dawno zostały wydane i teraz jedynie co się stało, został zlikwidowany, umorzony dług. I tyle. Czyli dług wewnętrzny, jeśli jest w posiadaniu banku centralnego, w ogóle niczym nie grozi krajowi. To samo dotyczy Polski. Tylko że nasz bank NBP zakazał sobie, może nie sam, rozmaitymi traktatami międzynarodowymi, prawda, rzekomo zapisem w konstytucji, zakazał sobie skupu, czyli kupowania obligacji od rządu. Bo proszę Państwa, gdyby rząd tą dziurę budżetową, czyli mówimy tak, przychodzą te osoby i mówią, proszę nam dopłacić do naszych dzieci niepełnosprawnych, bo nam nie starcza na podstawowe rzeczy. Czy ci ludzie mają rację, żądając tych pieniędzy? Oczywiście, że mają rację. Czy rząd powinien zrobić wszystko, żeby te pieniądze dać? Tak. Czy ma je dawać z podatków? Nie. Nie. Ma je dać z nowej emisji. Po prostu jest dziura budżetowa, jest ta potrzeba, te pieniądze trzeba wydać i jeżeli są zaplanowane w budżecie, to po prostu należy ten budżet uzupełnić o nową emisję pieniądza. Jeżeli to jest mało zrozumiałe dla Państwa, to zróbmy tak. Rząd zadłuży się, żeby zapewnić tym niepełnosprawnym godziwe życie. Zadłuży się. Gdzie się zadłuży? W Narodowym Banku Polskim. Ale musimy pamiętać, że my, naród, mamy dwie kieszenie. Jedna kieszeń to jest rządowa, a druga to jest nasze NBP. Dlaczego ja, jako rząd, mam pożyczać u obcych, skoro ja mogę wyjąć to z tej kieszeni, która jest także mną, moją narodową kieszenią? I jeżeli wyjmę te pieniądze, czy z tego powodu powstanie inflacja, bo ten straszak inflacji to jest po prostu skandal, totalny skandal. Nie wolno mówić o straszaku inflacji. Te pieniądze, które są potrzebne, powinny być dostarczone. One tylko nakręcą koniunkturę. One nie mogą spowodować inflacji, szczególnie wtedy, kiedy mamy deflację, prawda? Więc one nie mogą spowodować inflacji i o tym mówił Prezes Belka w Sejmie w lipcu 2014 roku. Wyraźnie to powiedział, że nie znamy procesów, które powodują inflację, bo dawne nauki, ważne w okresie nieobfitości, tylko w erze niedoboru, one już się nie sprawdzają. My nie wiemy, w jaki sposób w tej chwili powstaje inflacja. Więc jeżeli nie wiemy, to przestańmy się tą inflacją straszyć. Pieniądze powinny być wyemitowane, nowy pieniądz i dostarczone. I pytanie takie, skąd wziąć te pieniądze, jest po prostu bez sensu. Proszę Państwa, niejednokrotnie w historii występowały u nas okresy inflacji. Przeżyliśmy i hiperinflację, przeżywaliśmy inflację w okresie socjalizmu i stąd jest w nas głęboka niechęć do tej inflacji, prawda? I słuszna niechęć, bo na razie póki jest gospodarka finansowa taka, jaka jest, trzeba tą inflację moderować. Ona nie powinna być wyższa niż 6% rocznie. I to jest wszystko prawda. Ale proszę zrozumieć, jak powstaje inflacja. Otóż inflacja powstaje w okresie niedoboru, kiedy mamy na rynku 4 pary butów, a chętnych mamy do tego 10. Jeśli dołożymy pieniędzy dla tych 10 osób, to automatycznie buty muszą podrożeć. One muszą podrożeć, bo znowu tylko 4 osoby będą mogły je nabyć. Cena idzie za ilością tego pieniądza, który jest na rynku. Ale w tej chwili nie mamy takiej sytuacji. W tej chwili mamy taką sytuację, że jeżeli dołożymy tych pieniędzy, to tych butów przybędzie wielokrotnie więcej. Nie ma ograniczenia w produkcji, nie ma ograniczenia w podaży. A więc brak produkcyjny, on wywołuje inflację. Jeśli w okresie obfitości możemy produkować rzeczy podstawowych tyle, ile chcemy, to straszak inflacyjny nie działa. Kiedy nadmiar pieniędzy spowodowałby ewentualnie inflację? I może spowodować inflację, ale tylko na artykuły luksusowe. Bo proszę Państwa, ich ilość jest ograniczona. Ilość jachtów produkowanych jest ograniczona. No więc wiadomo, że te jachty być może przy nadmiarze pieniądza zdrożeją. Ale co mnie to obchodzi, jak to dotyczy 1% ludności Polski? No niech drożeją. Zresztą to i tak nie ma dla nich znaczenia. Dlaczego? Bo jeżeli ktoś płaci 5000 dolarów za torebkę damską tylko dlatego, że pojawiła się na okładce jakiegoś tam czasopisma, to znaczy, że dla niego nie ma znaczenia cena. Więc dlaczego ja się mam martwić, że wzrost cen będzie dotyczył artykułów luksusowych? Ja tym martwić się nie chcę. Ja mogę się najwyżej martwić, żeby nie drożały nadmiernie artykuły pierwszej potrzeby. Ale one nie będą drożeć, bo one są w nadmiarze. Dziękuję bardzo.